Siema widzowie, witam was w tym odcinku z wyszukiwania, a może bardziej nazwę to sprawdzenia, czy Akinator zna postacie z FNAFa, Security Breach. No i dzisiaj sprawdzamy sobie Music Mana i Helpiego. No i może zaczniemy od tego drugiego, w sensie pierwszego, Music Mana. DJ Music Mana, o lepiej. Nie. Pochodzi z Polski, nie. Na dwóch nogach? Nie. Manos? Manos. Uwielbia kawę. Nie wiem. Jest dżinem? No. Chciałbyś. Nie jest prawdziwa. Jest człowiekiem? Nie jest człowiekiem. Tak. Niedźwiedziem? Nie. To nie Freddy. No jest silniejsza. Ma zabawną fryzurę. No on nie ma fryzury. Nie. No chyba, że zaliczymy to do bycia łysym. No to dobra. Głowę zwierzęcia. No nie. Nosi spodnie. Pochodzi z wielkiego kraju. No. Ameryka jest wielkim krajem. W to nie wątpię. Muzykiem! Nie, no nie gadaj, że on w 20. pytaniu to znajdzie. No jest muzykiem. Nie jest zielona. Zwierzęciem? Nie. Ja walę. No znalazł. Ale to nie jest DJ Music Man. Nie, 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 to nie jest. <laughs> Ale zdziwiony. Robotem, tak. Ma dużo nóg, tak. Nie. Nie. Tak, czy on już znajdzie? Już patrzy w telefon. Dobra, zaraz znajdzie DJ Music Mana. No nie gadajcie, no. Znalazł tak szybko. Umie mówić. Chyba nie. Bramkarzem. Już to widzę. Uhuhu. Ostateczne pytanie. Czy twoja postać chodzi do kina? Nie. Mały robot, tak. Kurde. DJ Music Man. Ja nie mogę. Akinator jest niepokonany. Ten odcinek się skończy 4 minuty. No dobra, kto teraz miał być? A, dobra, Helpy, dobra, sorry. Nosi buty. Kurde, Helpy nosi buty? Sorry, aż muszę wygooglować. No, załóżmy, że tak, tak. Jest robotem, tak. Ma głowę zwierzęcia. Tak. Nie. Nie. Kurde, popraw się. Tak, jest zwierzęciem. Znaczy niedźwiedziem. Ratuje życie ludziom. Teoretycznie? No nie, ale no. Jak jest <laughs> autozapisem, no to Five Nights at Freddy's Security Breach. Jak jest tam zapis, tam gdzie on nam... Dobra, dajmy, że chyba tak.
No nie ratuje, ale wiecie, o co mi chodzi. Teoretycznie, jeśli nie, no to wiecie, no. Jest zapisem. Mi ratuje życie. Ma ręce, no ma ręce. Obrońcą nie. Mała jest, tak? Ma włosy? Helpy ma włosy? Nie, chyba nie ma. Nie, dobrze myślałem. Jest biała? Tak. Ale dziad, znalazł. Dobra, no to znajdziemy jeszcze Staffbota, co mam zrobić? Twoja postać jest związana, tak? Nie. Ma głowę? Nie. Jest człowiekiem? Nie. Ta. I Staffbot jest gangsterem, nie? Znaczy bardziej Staffboty. Nosi spodnie? Nie nosi spodni. Mechaniczną rękę, tak ma. Ło! Nie. To nie jest Vanessa. Kurde, właśnie zapomniałem o Vanessie. Twoja postać jest żółta. Nie jest żółta. Pochodzi z cyrku. Nie pochodzi z cyrku. Zabawne imię? Staffbot? Nie wiem. Dla mnie jest trochę śmieszne. Nosi maskę. Nie nosi maski. A nie, dobra. Ma oboje oczu. Uhuhu. Oboje oczu? No ma. Jest szkieletem? Nie jest szkieletem. Nie wiem, ile Staffbot ma, ale tak strzelam, że z 2 metry. Nie. Huggy Wuggy? Nie, to nie jest Huggy Wuggy. Nie. Kontynuować. Znaną córkę. Nie. Nie. Tak, pochodzi. Ma dużo nóg? Nie. Ma uszy? Nie. Ej, Staffbot będzie mega ciężki moim zdaniem. Nosi ubranie. Ja prawie 40 tych już. Nie. I nie znalazł, dobra. Z horrorem, tak. Tak, została. Atakuje w nocy. No. Chyba tak, włącza alarm, jeśli to się zalicza do atakowania. Tak. Tak. Znaczy z południowej. Mała nie. Na scenie nie. W dwóch nogach? Nie, ma jedną nogę. <laughs> Staffbot! Dobra, tu szukamy Wani, nie ma co. Tak, to jest Staffbot. Ostatnia osoba, czyli Vanessa. Nie Wani, sorry, pomyliłem się, Vanessa. Twoja postać ma kształt zwierzęcia. Jest królikiem. Znaczy, nie, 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 cofnij. Nie jest, nie jest, nie jest, bo teraz nie Wani, tylko Vanessa. Dobra, ona strażniczką. Bo ona ma rozdwojenie jaźni, jakby ktoś nie czaił. I z jednej strony jest Wani, czyli no, chodzi w kostiumie strulika. Co ja powiedziałem? W kostiumie strulika? Strulika. Królika i zabija. No a z drugiej strony no jest strażniczką, więc no nie wiem.
Z gry horror, tak. Nosi buty, no tak. Mieszka w... Nie? Tak. Tak. Oj, oj, oj. Nietypowej broni, no latarki. Nie? Tak, dobrze. O, purpurowe włosy. No nie ma, ale coś już mu świta. Włosy koloru blond. O! <laughs> Ja, dobra, już znalazł. Znalazł. Pani Vanessa. Nie, Pani, nie, nie, nie. To jest Vanessa. Wani to zabija, jak może być strażniczką? Dobra, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że film wam się podobał. I do zobaczenia. Nara!